Dobra. Zobaczcie na moim piątą.
Karolina, Steve, Harnaś,
Kubuś!
Wy...
Harnaś, Steve, Harna...
Czekaj, zmienię sobie postać.
Teraz będę cię nazywać Harnaś Steve z Minecrafta Ice-T.
Jak chcecie, to dobra. Ja jeszcze zmienię sobie teraz yy, nazwę na T C. Więc...
Czemu zmieniasz nazwę?
No to zobacz sobie, jaką ja teraz mam nazwę.
Znajdę cię tylko, to zobacz.
Walnąłem sobie nazwę Wypierdek.
Możesz dać ready? I, już start?
Tak, mogę już dać start.
To dobrze.
Nie, mój wielki... I mój wielki paluch. No,
O! Oliwia, znowu cię nie słychać. Oli, nie słychać cię.
I Kubuś jest lagiem. O, już, już ta e, Marvel już jest przygotowana, żeby wziąć.
Tak, oczywiście. Chociaż wiecie co, chyba to też jest moja ostatnia gra. Już mi się jakoś nie chce grać.
A, au, a, au, au, au.
Że ja teraz coś innego wezmę? Nie, no dobra. Wow, ale mnie zladżyło. Uwaga, bo zaraz piorun walnie.
Numerek?
E, Oli chyba chce gadać na w grze. Oli, powiedz coś. Oli, powiedz coś.
Yy,
O!
zgubiłem latarkę. Czekaj, gdzie jest?
Zgubiłaś latarkę?
No nie, zgubiłem latarkę. Wpadła mi pod
Znalazłam...
Oli nie...
ciężarówkę. Czekaj.
Znalazłam ducha.
Gdzie?
Ile masz lat? Duchu, ile masz lat? Piwnie.
Nie.
Jak coś, to weźcie aparat, bo tutaj jest krąg.
Co ja mogę wziąć oprócz...
Pentagram?
No.
Mam pytanie, co ja mogę wziąć oprócz tego na głowie?
Weź... E...
Ja biorę temperaturę.
No to weź.
Ja będę tym templatował.
Mamy kość. Może ktoś przynieść aparat?
Nie mam.
Harnaś, weźmiesz aparat?
No kurde!
Dobra, już idę po aparat.
To od razu zrób też zdjęcie tego kręgu, nie?
Pentagramu, okej.
No.
Czego wszyscy wracają się?
No po rzeczy idziemy.
A, okej.
No. Co tu jeszcze?
Okay. Ktoś jest w domu?
O, mam freezing temperatures. W kotłowni jest freezing temperatures.
Okej.
Zaznaczcie sobie mroźne temperatury.
Okej.
Dobra.
Dalej jest freezing temperatures. Bardzo mi zimno jest. Ponad dziewięć.
Zrobiłam zdjęcie kości, teraz idę do piwnicy. Zejdziecie? Dobra, jakoś tam wyszło. Wyszło? Nie wyszło, czekajcie chwilę.
To może tam trzeba tego doca przesunąć.
Nie dało.
Wiecie? Mam pytanie.
Czekajcie chwilę.
Wiecie, że to można zapalić i ktoś zginie?
Tak wiemy.
Tak, wiemy.
Weź przesuń docy, bo może dlatego, że tam docy postawiłam.
Przesuńcie się na razie. Nie zaliczyło, nie wiem, o co chodzi.
Mam przywołania, kość.
Mroźne temperatury. E, Spirit Box był?
Jeszcze...
Nie. Jak na razie nie.
A Spirit Box bił? Czy chyba, że mroźne temperatury to są najłatwiejsze do znalezienia.
Czyli Oli nie gada, okej. Rozumiem, że Oli nie gada.
Gdzie tutaj mamy te... Mm, gdzie jest tu doc? Bo ja tutaj jednego postawiłam. Gdzie jest drugi?
Ja mam w ręku.
To weź go postaw tu.
Zaraz postawię, tylko zobaczę, czy jest coś.
Mogę przejść? O, bucik, bucik postawił.
Chodziło mi o to, że ja zrobiłem.
E, kto ma aparat? Halo?
Zaraz przyjdę.
No, bucik postawił. Na stoli.
Chodziło mi o to, że ja zrobiłem zdjęcie, a ty robiłaś trzy zdjęcia po nic.
Serio? A faktycznie.
No bo ja pokazywałam ci tak.
A dobra, sorry, nie zauważyłam.
Jak ktoś przyjdzie do mnie, to
To co? Mro- mroźna jest i orby.
i bucik.
Są orby.
No przecież mówię, że jest mroźna i orby.
Tak, słyszałam. Tak, wiem.
Mroźna i orby.
E, Onryo, Hantu, Yurei i ten, ten. Idę położyć z tą tą.
Widzicie mnie przez kamerę?
Tak, widziałam chyba ciebie. Nie jestem pewna, czy to ty, ale...
Tak, widzimy cię przez kamerę.
No dwa buty postawił, to za męga.
Galaretka.
Ta galaretka.
Chodź tu. Masz tu buta jednego i tu masz dwie. O nie, kto...
Aha.
Ktoś zapala, ktoś idzie zginie.
Ej, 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 Oli! Oli! Kto zapalił?
No i ktoś zginie.
E, chuchnął mi.
Mi też.
Widziałem potwora, chyba.
Był duch. Nie potwór.
Nie zaliczyło kadzidła.
Ale stwierdzi...
On musi być w którymś... On musi być...
Ja gram w tą straszną grę, nie podchodź.
I kto tu zostawił batona?
Pytań. Mogę coś wam powiedzieć ważną kwestię?
O, mój
Oli!
Ja wam powiem ważną kwestię.
Ale!
Ja pytam.
Ale!
Google się.
Yy, to fajne mamy. Ja mam trzynaście, czternaście.
E, uciekaj, mam, e, masz Hanta. Ktoś. E, nie! To Karolina, uciekaj.
To jest taki ładnym chłopczykiem.
E, to jest ten sier z tą, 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 do baseballa chyba. Kij baseballowy.
Ale masz szczękę. Jak się wchodzę.
Ale jak coś, to jesteś chyba safe, bo on jest tylko chodzi po piwnicy, teraz poszedł na górę.
To nie jest Revenant ani Hantu, albo mo- może to być Hantu, ale na pewno nie Revenant.
Powiedzcie, kiedy będzie koniec.
Już jest koniec.
Mam pytanie, mamy oprócz coś temperatury?
Koniec, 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 wychodź. Słyszysz?
Wyłażę, wyłażę, wyłażę.
Mam pytanie, mamy coś oprócz tego
Okej.
Na pewno to nie będzie tego.
założenia?
To nie będzie Revenant.
Revenant, Yurei, Hantu, Onryo. E,
A, nikt nie słucha. Okej, nikt nie słucha.
Revenant. Pismo ducha. E, Revenant.
Ale to nie będzie Revenant.
E, ja, jaki jeszcze był? Revenant? Yurei?
Nie be- to nie będzie Revenant na pewno. Jakby Revenant był, to by był Karolina.
Mroźna temperatura? E, Hantu i Onryo? Tak. E, Hantu i Onryo.
A.
Idę z nim pogadać. Idzie ktoś ze mną?
Czyli czekajcie, czyli co jest? Mroźne temperatury.
Miałem taką małą psychę. Ale mi to zjadło psycho coś. Czemu to coś mi tak zjadło psychę?
Może to jest Jurej? Przecież Jurej yy, ten niszczy psychę.
Każdy, każdy coś zjadł, a Oliwia ma dziewiętnaście.
Możliwe. A ile ma e, Karoli?
Ja zjadłam dwie tabletki.
Karolina ma sześćdziesiąt sześć.
Okej.
Lelek ma pięćdziesiąt cztery, a ja mam...
Żeby nie było, ja mam pięćdziesiąt pięć psychy.
Jak będą jakieś dowody, to mi powiedzcie.
How old are you? Are you here?
What do you want?
Ale się kręcicie.
What do you want to do? Are you here? How old are you?
Zaliczyła kadzidło.
Nie odpowiada na Spirit Boxa. Teraz to szczerze mówiąc, nie wiem co... Mhm. Ile jest aktywności? Już myślałam, że atak.
Nie mam. A, no. Serca. Y, Oliwia, jesteś na stracie. Masz siedem, siedem, trzy.
Hmm.
Czyli coś mamy jeszcze oprócz tych mroźnych temperatur, bo już kurde wariuję.
A sprawdziliście, a sprawdzaliście odciski?
O, to na pewno nie, nie gada, to możemy już skreślić.
Mhm.
No.
I Spirit Box można skreślić.
Tak. E, M F K piątka też można skreślić, bo nie ma takiego ducha.
Czyli Revenant, Yurei, tańcówki, demon. Wszyscy jak stoją przy tej kamerce.
Ile ja mam tam? Ja pójdę tam pozmieniać jeszcze te docy.
No.
Jak coś, to zginę. Po prostu. Bo on może być w, w tym. Yy, nie na korytarzu, tylko on może być tutaj w pomieszczeniu. To, gdzie, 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 gdzie? To na przykład. Przerzucimy tu. A to tu. O! Dzięki!
Hanta. Nie, nie macie.
To jest Hantu.
Ej, Hunt jest?
Nie ma, ha, nie ma, ha, nie ma Hunta.
O Jezus, siema.
Yy,
Ogólnie ten.
no siema. Yy, Marvel to jest Hantu, bo są odciski jeszcze. I jest Hunt. Nie, nie ma Hantu, to jest...
Ja...
Nie ma.
Jest kryjówki.
Halo!
Ja żyję, ja żyję.
Halo.
Nie, Marvel sobie gdzieś poszło chyba.
No jest zmutowana.
Tak, wróciłam.
No, odciski są jeszcze.
Okej.
Ja, ja znalazłem.
Odcinki. Czyli demon lub Hantu.
To jest Hantu.
Ej, próbujemy pentagram, bo musimy zrobić zdjęcie ducha.
Odciski mroźne i orby. Nie, podziękuję.
Idziemy? Oli?
Dawaj, ja to zrobię.
Ja mogę.
Dobra.
Oli, idziemy?
Gdzie jest kam...
No.
Dobra, jedźmy. Jedziemy zrobić mu zdjęcie. Chodź.
E, to chodźcie.
Ja będę takim przeko... Ja będę zawsze przekąską.
Kasia, który wybierasz? Ja ten niebieski. A. Który wybierasz?
A macie zapalniczkę?
Który wybierasz?
Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
Ten niebieski? Niebieski?
Tak.
Ja zielony. Patrz, ty taki, ja taki.
No to się nie, no ja...
Który? Który?
Ma ktoś y, aparat?
Ja mam.
Który?
Dobra, ja też mam. Aha, to jest zero zdjęć, czekaj.
Ej, gdzie jest trzecia osoba?
Ha, ten, yy, Kuba chodzi sobie po górze i tam ogląda w pokoju, co jest.
To, to, dam. Ej, chodź Marvel.
Poczekaj, bo ja aparatu szukam, a ja nie wiem, gdzie jest.
A ja mam aparat.
A, no dobra, no to dobra. Okej, to idę na dół.
Ty masz aparat, a ja robię zdjęcie.
Który wybierz?
Znaczy, a ja spalam.
Niebieski? Ja... No, dobra, ja zielony.
Gdzie jest aparat?
Dobra, trzy, dwa.
Który wybrałaś?
Masz aparat?
Yy, który? Niebieski czy zielony?
Mam.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Ja niebieski.
Co?
Ty wybrałaś takie łóżko.
Nie. No co się dzieje? No zgasił mi świeczkę.
Niebieski czy zielony?
Niebieski.
Teraz pierdzielać.
Oj, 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 oj.
Ty wybrałaś taki plecak, ja taki. A ja niebieski czy zielony?
Ko... Nie, nie, nie koniec.
Wybrałaś taki skin.
Zielony.
A, czyli ty wybrałaś ten.
Nie, ja włączyłam.
Nie, dlaczego ja zawsze ginę?
Niebieski
Dobra, zrobiłam zdjęcie duchowi w ogóle.
Jest.
Zginąłem w krzaku. Chcecie zobaczyć, jak ja ładnie zginąłem?
Niebieski zielony.
Widzę właśnie.
A, a. To oglądałam.
Tutaj jest tutaj krzak.
Widziałam.
Ale ładnie się ustawiłem.
Tak, pięknie. Dupą do ściany.
Zróbcie mi zdjęcie.
Nie, bo nie dostaniesz pieniędzy.
Niebieskim tym.
Nie dostaniesz pieniędzy, nic nie dostaniesz. Mamy... Idziemy?
Ja dostanę jakieś pieniądze.
Nie dostaniesz nic, bo to jest profesjonal.
Znaczy dostanie tylko jak e, dobrego ducha będziecie mieli.
O, Tiana!
No. No.
Karnaś przyszedł w ogóle.
Zauważyłam.
Hantu.
No, Hantu.
dwieście dwadzieścia pięć.
No.
No. Dobra.
Ej.
No i jest biała.
O, dobra.